Bogato odziana i obwieszona biżuterią królowa monet najwyraźniej ceni sobie w życiu dobra luksusowe. Królowa lubi je nie ze względu na status, który dają, czy podziw innych. Ona szczerze docenia wartość tych przedmiotów. Może być ona znakomitym szefem kuchni, który uwielbia delektować się dziełami kulinarnymi stworzonymi przez nią samą, inną osobę lub osoby, które ćwiczą swoje umiejętności wyłącznie dla doznań pokonywania swoich słabości. To królowa, która lubi dbać o siebie i innych. Trzyma w dłoni naręcze kwiatów, zamierza udekorować nimi swój dom, aby sprawić przyjemność bliskim. Jak wszystkie królowe posiada dojrzałą i pogodną osobowość. Woli skierować gałęzie tak, aby rosły w inną stronę niż je odcinać. Nie robiąc zamieszania, po cichu sprawuje pieczę nad swoim otoczeniem. Siedem kielichów unosi się nad różowym niebem. Mogą uwikłać w skomplikowaną sytuację. Mają wiele znaczeń. Podjęcie decyzji nie jest łatwe. W głowie niezliczone wybory i możliwości. Komu się doradzić przed podjęciem ostatecznej decyzji? Każdy kielich wskazuje na inną ścieżkę. Czas przestać zwlekać. Jeśli nie wybiorę żadnego z nich, będę stać przed drogowskazem bez końca. Pierwszy z nich, ślimak. Skorupa, dom, pieniądze i bezpieczeństwo. Czy mam odwagę, by z niej wyjść? Wąż to nieśmiertelność, uosabnia kreatywność duszy, a także seksualność i uzależnienia. Skrzyżowane klucze mogą mówić o poszukiwanej mądrości, mocy i kontroli. Skrzydła zazwyczaj kojarzą się z wolnością, miłością i duchowym uzdrowieniem. Biedronki mogą symbolizować szczęście. Drzewo owocowe to obfitość. Ostatni kielich z klejnotami oznacza bogactwo duchowe, który mnie najbardziej przyciąga. Najbardziej myślę o spokojnej wodzie, którą można by napełnić każdy z kielichów. Postać w masce i kapturze stoi w czerwonej łodzi, przesuwając się po niej i przepływając pod złotym łukiem. To iluzoryczny sukces. Nie uderza do głowy tak jak zwycięstwo w szóstce buław. To powolny, ciągły i świadomy rozwój. Ta postać pamięta ciężką nauczkę, jaką doświadczyła w piątce mieczy. Nosi maskę, kaptur, ukrywa swoją tożsamość. Łódź jest dobrze chroniona. Już wiem, że działanie powolne, ostrożne i dyskretne jest dużo lepsze od otwartego i głośnego. Takt. Nie muszę ujawniać wszystkim całej prawdy.
Na głębszym poziomie łódź płynie bezpiecznie po wodach nieświadomości, wskazując na wewnętrzny spokój. Nie ulegam już gwałtownym nastrojom. Natomiast misterny łuk symbolizuje świadomość umysłu i dbanie o podświadomość. Na dziobie łodzi znajduje się kolejna maska. To wyższy poziom świadomości prowadzący przez wzburzone wody emocji. Na horyzoncie dostrzegam młodą kobietę wrażliwą na emocjonalne i intuicyjne podteksty. Brak jej doświadczenia, jednak doskonale zdaje sobie sprawę z ich obecności. Większość czasu spędza pod wodą, mimo że właśnie wyłoniła się nad powierzchnię. Potrafi odbierać wibracje niewyczuwalne dla innych. Wydaje się bezradna, jednak ma na tyle odwagi, by stawić czoła przesłaniom z podwodnych głębin. Giermek zawsze zwiastuje początek w sprawach emocjonalnych. Nowy związek lub nowy etap. Giermek to nauka. W moim sercu znajdują się wystarczające pokłady cierpliwości. Owoce działań wzrastają. Pomału zbliża się czas ich zbioru. Jeszcze trochę cierpliwości. Spokojnie planuję dalsze kroki. Wydaje się, że mam jeszcze drogę do przebycia, ale nie zapominam o tym, jak wiele mil moja łódź już przepłynęła. Na postęp należy spoglądać ze znacznie szerszej perspektywy. Nie ma powodów do zmartwień. Nie ma powodów do zmartwień. Wstrzymanie w moim sercu jest tymczasowe. Muszę płynąć dalej naprzód, ponieważ zasługuję na satysfakcjonujące życie rodzinne. Pomiędzy mną a bliskimi powinna zapanować wielka harmonia. Dziesięć kielichów. Związek silny i solidny. Błogosławieństwo i miłość, szczerość, spokój, radość i bezwarunkowa miłość. Mówią, jesteś silny. Musisz wykorzystać wszystko, czego się nauczyłeś, by stawić czoła powtarzającym się problemom i wyzwaniom, które przynosi życie. Czy jestem w stanie dostrzec istniejącą we mnie moc? Ogromna siła, którą posiada wła- która posiada własny rozum i pragnienia. Jest siłą ambiwalentną. Nie zapominam o tym, że nieposkromiona potrafi wyrządzić wielką krzywdę. Tygrys jest symbolem adrenaliny, która w kryzysowych sytuacjach pomaga przygotować ciało do podjęcia walki lub ucieczki. W jednej chwili możemy uratować człowiekowi życie. Możemy również zaatakować go, gdy tylko rozpiera nas złość. Wewnętrzny tygrys nie jest w stanie dostrzec moralnych aspektów swojej energii. Dlatego to w psychice Dlatego w naszej psychice znajduje się element równoważący. Jeśli nie poskromnimy tygrysa, skutki mogą być opłakane. Ukazane są na karcie diabła. Z drugiej strony, trzymając nieustannie tygrysa na uwięzi, stajemy się niepoprawnymi marzycielami. Na karcie ukazuje się piękna, opanowana kobieta przystrojona gwiazdami. Na jej twarzy widnieje znak ognistej energii. Kolczyk w kształcie księżyca symbolizuje, że siłę do poskromnienia tygrysa czerpie ze swojego wnętrza. To potężna postać. Do poskromnienia tygrysa nie używa fizycznej siły, lecz inteligencji, współczucia i miłości. Stara się uswoić i ucywilizować dziką naturę. Kobieta i tygrys żyją w symbiozie. Jedno nie może żyć bez drugiego. Dlaczego jestem wciąż niezadowolony? Stoją przede mną trzy puste kielichy, ale moją uwagę przykuwa jedynie jeden unoszący się w powietrzu i wypełniony winem. Za kielichem przez chmury przebija się słońce. Kielich błyszczy nieziemskim blaskiem. Niezależnie od korzyści, jakie obecnie posiadam, moja uwaga skupia się wyłącznie na tym, czego mi brakuje. W pozytywnym znaczeniu to pragnienie poprawy mojego życia i sytuacji. W negatywnym jednak nieumiejętność dostrzegania pozytywnych aspektów. Czego więc tak naprawdę potrzebuję? Królowa Mieczy jest interesującą postacią. Jest najbardziej inteligentną z wszystkich. Do tego ma białe skrzydła. Nakrycie głowy zdaje się ograniczać jej wolność. Czyżby ta królowa była perfekcjonistką? Jeśli pewne standardy nie zostaną przestrzegane, królowa potrafi zareagować bezwzględnie. Niezależnie od tego, czy obiektem wzgardy jest ona sama, czy inna osoba, jest w pewien sposób odseparowana od innych istot. W lewej ręce dzierży rękojeść mistrza, oznacza to, że trzyma bieżące sprawy żelazną ręką. Prawą dłonią ściska ostrze, pokazując bezgraniczną szczerość przede wszystkim wobec siebie. To konieczna energia do zmiany na lepsze. Łódź dopłynęła do celu. To las, w którym nagle moim oczom ukazuje się niecodzienny widok. Ponad drzewami wyłania się, wyłaniają się cztery strzeliste buławy sięgające nieba. Drewniane drzwi powoli otwierają się i ukazuje się oślepiające światło. Na niebie wisi czerwony księżyc. Kolumny symbolizują solidność i stabilność. Czwórka oznacza właśnie tradycję, trwałość i bezpieczeństwo. Drzwi również są symbolem stabilności. Zapewniają ochronę przed atakiem. Wszystkie przedsięwzięcia i projekty Mają swój początek w snach i wyobrażeniach. Muszą na pewnym etapie rozwoju zostać przeniesione do realnego świata. W przeciwnym razie niczym więcej się nie staną. Będą tylko ulotnymi wizjami. To już czas otworzyć drzwi i przez nie przejść.